Matka zastępcza spodziewa się trojaczków. Ojciec domaga się usunięcia jednego z płodów. 47-letnia surogatka Mellisa Cook stoi przed poważnym wyborem spowodowanym presją ze strony biologicznego ojca dzieci, które nosi w brzuchu. Mężczyzna zgodził się zapłacić kobiecie 33 tysiące dolarów za zapłodnienie in-vitro z użyciem embrionów 20-letniej kobiety. Cook jest matką trojaczków oraz jednego dziecka z podobnej, zastępczej ciąży. Gdy ojciec dziecka dowiedział się, że Cook spodziewa się trojaczków, zaczął robić uniki. Cook otrzymała list od jego prawnika, w którym mężczyzna domaga się usunięcia jednego z płodów. Kobieta ma 2 tygodnie na podjęcie decyzji, bo zgodnie z prawem w Kalifornii nie można przeprowadzać aborcji po 20 tygodniu ciąży. W liście od ojca zaznaczone jest, że jeśli kobieta nie zgodzi się na aborcję jednego z płodów, w przyszłości będzie odpowiedzialna za ewentualne leczenie dziecka oraz jej ciąża nie zostanie opłacona.